Co łączy gaming z wojskiem? Szeregowy Smarty, melduj się! Co to jest?
Legolas.
Jaki Legolas? Co to jest?
Łuk.
Jaki łuk? W Polsce nie ma takiej broni jak łuk.
Jak nie ma, jak jest?
Jest beryl, kałach, M4, czołg.
Ja jestem Legolas.
Hola, hola, nie tak szybko. Mam dla Was świetną wiadomość. Otóż ten komputer za nieco ponad 6000 zł, ale już z systemem Windows 11 jest teraz dostępny z najnowszym procesorem Intel Core i5 13400F. Dlaczego to istotne? No przede wszystkim dlatego, że ta oto i5 ma już nie 6 rdzeni jak w poprzednich generacjach Intel Core i5, ale łącznie 10. Mamy dodatkowo 4 rdzenie te ekonomiczne, czyli tak zwane e-core. To o tyle istotne, że komputer raz, że pobiera mniej energii, a dwa, że te wszystkie procesy, które działają w tle, będą wykonywane przez te dodatkowe rdzenie i nie będą nam zmniejszać wydajności w grach. Poza tym wyśmienitym procesorem w tym oto komputerze znajdziecie również bardzo dobrze do niego dopasowanego RTX 3060 Ti. Jeżeli jesteście zainteresowani, link znajdziecie w opisie, oczywiście na komputronik.pl. A teraz do odcinka.
Stylistyka wojskowa i moro to stylistyka, która zdecydowanie też często łączy się z gamingiem. No właśnie przez swoje barwy i nawiązania. Dzisiaj przetestujemy takie dokładnie produkty.
Pamiętajcie o najważniejszym rozkazie od dowódcy. Lajki i subskrypcje zostawić proszę.
Na pierwszy ogień idzie pad od Nacona Revolution. Pad, który zdecydowanie jest w stylistyce moro. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda i czy sam pad w sobie jest fajny, bo kosztuje aż 650 zł.
Otwieramy.
Na pewno na wstępie duży plus za to, że otrzymujemy pokrowiec i to wszystko jest tutaj schowane, także jeżeli chcemy gdzieś się z nim wybrać, a wiemy, że często możemy iść do kolegów, czy na jakiś turniej nawet, to taki pokrowiec zda egzamin. Jeżeli chodzi o samego pada, to dostajemy całkiem sporo, bo oprócz tego etui, o którym wspomnieliśmy, mamy tak, dedykowaną tutaj mikrofibrę, którą możemy sobie czyścić naszego pada. Dostajemy specjalny właśnie dongiel do podłączenia bezprzewodowego, bo jest to pad, który może łączyć bezprzewodowo.
Sporą ilość przewodu.
I pudełeczko też w takim trochę klimacie militarnym. O, właśnie wyskoczyło mi. Co tu mamy? Mamy dodatkowe ciężarki. Możemy sobie tego pada tutaj w tym miejscu dokładnie je dołożyć i dzięki temu będzie dociążony, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, i dodatkowe analogi wraz z specjalnymi dystansami. Także możemy sobie tutaj w pewien sposób go spersonalizować i dostosować do swoich potrzeb.
No a słuchajcie, sam pad prezentuje się naprawdę imponująco i należy zacząć od tego, że jest to oczywiście klasyczna budowa pada do PS4, PS5, natomiast z jedną zasadniczą różnicą, mianowicie te analogi są ustawione asymetrycznie, nie tak jak w klasycznym padzie.
No, nie. No właśnie.
No i to jest dla mnie na przykład takie idealne rozwiązanie, bo to ułożenie asymetryczne lubię, ale nie lubię znowu za bardzo kształtu pada od Xboxa, więc to tak.
Czyli łączy u ciebie przyjemny z pożytecznym.
Dokładnie, jest naprawdę to, co lubię najbardziej, czyli to asymetryczne ułożenie i dodatkowo kształt pada od PS-a.
Tak, mimo że mamy napisane, że dedykowany jest pod PlayStation 4, to moim zdaniem bardziej koresponduje z padem do PS5 i widzimy to w kształcie pada, ale faktycznie tutaj te analogii zostały zmienione. Widocznie producent stwierdził, że zrobi to w sposób autorski. Tutaj pod spodem dostajemy dodatkowe przyciski i pod uchwytem mamy takie, które możemy sobie zbindować według własnych potrzeb. Mamy też takie, które możemy sobie manipulować, jeżeli chodzi o multimedia, czyli podgłaszanie, przyciszanie, mutowanie. Mamy też przełącznik, bo jest to pad, który działa także z komputerem. Także to są dobre wieści, że możemy przełączyć się na tryb PC, przewodowo czy bezprzewodowo i zmiana profili pod spodem. Możemy sobie ustalić profile, czy też gramy na pół z kimś, czy pod konkretne gry. Możemy to wszystko sobie ustawić, a sam pad naprawdę jak na militarne klimaty przypada.
Konstrukcja niesamowicie solidna i to faktycznie dostajemy od samego początku i takie wrażenie mamy po raz pierwszy chwytając tego pada, chociaż tutaj widać, że Piotrek usilnie próbuje go absolutnie zepsuć.
Otworzyłem. Pytanie, czy ty źle zamknąłeś, czy faktycznie to się da tak łatwo otworzyć.
Możliwe, że tak było.
Ja jeszcze...
No, bardzo mądre to było. Ale słuchaj, ten pad to jeszcze nie powiedziałeś o najważniejszym wyposażeniu tego pada. Uwaga! Pyk. RGB, mój drogi. Wiedziałeś o tym? Wiedziałeś o tym? Normalnie się świeci.
Dysk twardy w klimacie militarnym. No, to jest dość spore zaskoczenie. I dlaczego? Już wam tłumaczymy. Adata wymyśliła sobie, że dysk zewnętrzny może zostać zrobiony w klimacie militarnym. 1 terabajt tutaj dysku, no coś, co jest bardzo pożyteczne zawsze, bo warto mieć do backupowania swoich plików. HDD, czyli no wersja taka wolniejsza, ale przez to tańsza. No ale po co to moro? Oprócz wrażeń takich wizualnych, no bo tak jak mówimy, są ludzie, którzy po prostu lubią taki klimat, ale jest coś ważniejszego, jego wytrzymałość.
Okej.
Bo jak wiemy, te dyski HDD no są dość podatne.
No są, niestety i coś o tym wiem.
No, Adata właśnie w ten sposób militarny, zakładając taki kożuszek, trochę uodparnia ten dysk i on podobno z 1,5 metra może sobie spaść spokojnie. No, widziałeś? Odbił się jak piłeczka.
Nie no, spokojnie spadł, no to faktycznie bez krzyku, bez szału.
Spada na luzie, wiesz, to 1,5 metra to nie jest, to jest mniej. No myślę, że z 1,5 metra...
Ty, Monika.
To są 2 metry?
Nie, 2 metry są wyżej niż ty.
A, bez kitu.
Uprzedzam śmieszku, 1,5 metra to jest mniej niż ja. <laughs>
<laughs> Ja nie jestem tego taki pewien, no ale dobra, niech będzie.
Ale słuchajcie, no tak na wyczucie, no nie odliczając miarką. A mamy miarkę. Dobra, ja stawiałem, że 1,5 metra to jest około tylu. Ej, pomylił.
Miarka w oczach.
Nie, no bo mam 1,84 m, no tak sobie odliczyłem, to 30 cm mi wyszło, więc mniej
Gdzie ty masz 1,84 m?
U twojej matki w łóżku. <laughs>
Działa?
Podłączyliśmy jeszcze dysk na chwilę, żeby sprawdzić. Wszystko działa, także 1,5 metra wytrzymało, przynajmniej tutaj jak zrzucaliśmy na panele. Nie wiem jak z betonem, ale myślę, że można ufać.
Fajnie by było jeszcze, jakby był wodoodporny.
No i się tak składa, że właśnie jest wodoodporny i pyłoodporny do 2 metrów i godzinę może leżeć w wodzie.
Okej, to sporo.
<laughs> No sporo godzinę. Nie wiem, jaka to była ekstremalna sytuacja. Kusi zrobić, co?
Kusi.
Zanurzyć. Może na TikToku? Jesteś w stanie postawić swoje dokumenty?
Ale musimy właśnie wgrać twoje dokumenty, jakąś fakturę na przykład z tego miesiąca jedną. I jak nie przetrwa, to trudno, przepada faktura, dobra?
Albo darujmy sobie.
<laughs> Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze sporo gadżetów dla was przygotowanych, więc przechodzimy do kolejnego.
No myślę, że trudno o bardziej militarny atrybut niż plecak. I tutaj idzie Genesis z odsieczą dla miłośników tych klimatów, bo gamingowo-militarny plecak Pallad 450.
Ale to wygląda, słuchaj, ja już bym się kusił, żeby to wziąć do domu na testy, ale bardzo dużo się dzieje.
Ale powiem ci, tu się strasznie dużo dzieje w tym plecaku, więc tu wytłumacz mi, co jest po co.
Nie mam pojęcia na początku, co się dzieje. Chciałem tylko powiedzieć, że jak wezmę jeszcze jeden plecak do domu, to podejrzewam, że mnie żona ze wszystkimi moimi wyrzuci już, bo mam chyba ze 4 w tym roku, 3 kupione, więc jest już za dużo. No, tu jest naprawdę sporo. System MOLLE, więc możemy dodatkowe kieszenie przyczepiać. Oczywiście kieszonek tutaj już mamy mnóstwo. Nie wiem, jaka jest pojemność tego plecaka, ale wydaje się być spora. Ja nie jestem, co prawda, jakimś dużym zwolennikiem tego, żeby było dużo małych kieszonek, raczej wolę jedną dużą komorę, ale takie rozwiązania też są ciekawe, zwłaszcza jeżeli mamy na przykład przenieść laptopa, pada, klawiaturę, myszkę i tak dalej, i tak dalej. To wszystko możemy sobie tutaj faktycznie ciekawie poupychać.
Nasz plecak jest dedykowany do laptopów oczywiście, no bo skoro gamingowy, no to coś gamingowego musi w sobie mieć. No i właśnie możemy w nim laptopy, maksymalnie do 15,6 cala. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy specjalne miejsce dedykowane na myszkę naszą gamingową, na powerbanka, także jest kilka takich technologicznych smaczków. Ale niestety nie ma żadnej informacji i nie sądzę, żeby to był plecak, który jest wodoodporny, a myślę, że w takich wojskowych misjach gamingowych laptop nie może się zamoczyć, także to jest pewien minusik. Pytałeś też o pojemność. Pojemność to dokładnie 28 litrów.
No i to całkiem fajna pojemność, już sympatyczna.
Znaczy, powiem ci tak, mój klimat nie jest, bo za dużo tu się dzieje i moim zdaniem tutaj bym się w tym pogubił, to się by gdzieś zahaczyło, tu bym się, o, wiesz, no dziwne, ale na pewno dla kogoś, kto jest taki zajarany takimi klimatami militarnymi i chce sobie na co dzień używać, to myślę, że fajnie, bo faktycznie można sobie dostosowywać ten plecak do swoich potrzeb, szczepiać to wszystko wokół siebie, wokół plecaka.
Znaczy, tak jak powiedziałeś dobrze, to militaryzm jest, ale taki troszeczkę udawany faktycznie, no bo gdzieś tam te paski i tak dalej, no to w takich wojskowych plecakach raczej nie występują, bo można by się gdzieś było zahaczyć, chociaż tutaj takie systemy, ja tu widzę na śpiwór, żeby przyczepić, albo buteleczkę wody, jakąś karimatkę po boku.
No tak, chociaż
Jest parę rozwiązań i faktycznie plecak do laptopa, do lasu, na grzyby, na ryby.
Jedziemy dalej, bo mamy jeszcze produkty. O militarne klimaty otarł się również Turtle Beach ze swoimi Reconami 500.
No i słuchawki, które są nam dobrze znane, sprawdzamy, jak wyglądają w militarnej odsłonie.
Powiem szczerze, że na żywo, w porównaniu do opakowania, te słuchawki dużo bardziej mnie przekonują. Na obrazku były takie jakieś takie nijakie. Tutaj znacznie bardziej się już ten klimat moro wybija.
Słuchajcie, słuchaweczki, które są naprawdę dobrze wykonane. Tutaj nic mi nie strzela, nic mi nie szeleści raczej. Natomiast ich elastyczność mnie zaskakuje, bo zobacz, tutaj faktycznie mogę powinąć do ekstremalnych warunków przygotowane.
No, do ekstremalnych testów może nawet. Słuchajcie, tu mamy z jednej strony logo Turtla. Podłączymy oczywiście te słuchawki, będziemy je testować, ale nie sądzę, żeby cokolwiek tutaj było z klimatów RGB. Mamy za to mutowanie w bardzo specyficznym miejscu, że sobie tak możemy wręcz uderzyć i mutujemy.
Okej.
Szybko dość to idzie, chociaż zawsze to w mikrofonie, no ale tu mikrofon jest odczepiany, to też <laughs> swoją drogą jest mutowanie, jakiś sposób mutowania. Słuchawki wygodne, jedyny mój delikatny zarzut mógł być do tego, że ta pianka jest z tych takich bardziej szorstkich, ale muszę przyznać, że leżą na głowie bardzo dobrze.
Mhm.
Sprawdźmy teraz, jak działa mikrofon i jak działają same słuchawki.
Kilka uwag odnośnie ergonomii tych słuchawek. Oczywiście słyszycie mnie już na mikrofonie Turtle Beacha. Faktycznie Piciu miał pewną rację, że coś z tą wygodą jest nie do końca tak. Tu delikatnie odstaje, tu delikatnie uwiera, tu jest troszeczkę za szeroko. No nie są to najbardziej komfortowe słuchawki, z jakimi mieliśmy do czynienia. Być może mikrofon będzie rekompensował to wszystko, ale to się okaże już za moment.
Jesteśmy już po testach, słyszeliście też mikrofon i muszę go na wstępie pochwalić. Bardzo dobry mikrofon, naprawdę spoko, zwłaszcza że to nie są drogie słuchawki, troszkę ponad 300 zł.
Tak, mikrofon głos troszeczkę zniekształcony, jakiś tam delikatny szum się pojawił, ale nie było dramatu, absolutnie.
No już nie bądź taki surowy jak w wojsku.
No i słuchajcie, jeżeli chodzi o jakość grania, tutaj mamy mocno basowe słuchawki, które niestety są za ciche delikatnie i mam wrażenie, że gdzieś tam ten dźwięk nie jest pełnią tego, czym mógłby być, natomiast grają jak najbardziej poprawnie.
No, byłeś kolejny raz surowy, według mnie po prostu bardzo, bardzo przyzwoity dźwięk, fajnie się tego słucha, naprawdę headset, który ogólnie można polecić i ma więcej plusów niż minusów, także tutaj to moro współgra z jakością dźwięku. A propos jakości dźwięku, mamy ostatnią wisienkę na torcie, w tym wojskowym rzecz jasna. W militarne klimaty postanowił wejść też JBL ze swoim głośnikiem Charge 5.
No i to wygląda potężnie do tego stopnia, że można by było cały oddział obudzić rano. Zobaczymy, czy tak będzie.
Ja mam nadzieję, że to jest ten głośnik, który został kiedyś pomylony z artyleryjskim działem i zobaczymy, czy ma takie samo jak tamto działo. Słuchajcie, no głośnik zdecydowanie w klimatach militarnych.
Teraz mnie nie widać? Teraz mnie widać. Teraz mnie nie widać? Teraz mnie widać.
Tak to działa, dokładnie tak to działa. Mnie też raz na przykład w ogóle nie widać. Dobra, słuchajcie, naprawdę estetyczny głośnik, świetne wykończenie w postaci tych pomarańczowych pasków i obramówki z napisem JBL. Naprawdę bardzo estetyczny, bardzo przypadający mi do gustu. Coś takiego do lasu bym brał.
No ja mam tylko nadzieję, że on ma moc taką jak bazuka i naprawdę to pieprznięcie. Te oczywiście pomarańczowe dodatki, one nie są takie tylko dla ozdoby, tylko po to, żeby dobrze głośnik się trzymał podłoża i faktycznie, jak widzicie, on się tutaj nie giba, jak go postawimy.
Mhm.
Odpalaj to działo!
Już?
Już. Mam nadzieję, że będzie jak granatnica.
Na początek spokojnie, spokojnie, bez pośpiechu. I zwiększamy moc. To już na maksa je!
To już na maksa? Czekaj na walnięcie!
No, drży to, kopie, faktycznie jest głośno.
Tak, na pewno trzeba pochwalić ten głośnik za bas, bo bas tutaj jest potężny i tego trochę oczekiwaliśmy, nie wiem dlaczego, ale ta stylistyka trochę narzuciła takie oczekiwania. Jeżeli chodzi o dźwięk, troszkę oczekiwałem, że będzie jeszcze głośniej.
Ja też miałem taką nadzieję, no ale trzeba i tak przyznać, że jak na te rozmiary głośnika to jest nie najgorzej. JBL akurat robi dobrą robotę. No pamiętajmy, że tutaj mamy jednak mały rozmiar. To nie jest osobna wieża, subwoofer, jeszcze dwa głośniki. Coś takiego wziąć na imprezę ze sobą, na działkę, nad wodę, na plażę, gdziekolwiek. Będzie super, byle nie w autobusie, ok? Byle nie w autobusie i metrze i tramwajach.
No i nie w lesie, bo go później nie znajdziecie.
No w sumie racja.
Ale te moro klimaty nie są też przypadkowe, głośnik jest wodoodporny, IP67 certyfikat. Dodatkowo możemy go łączyć z innymi JBL-ami, co może sprawić, że jak mamy kilku znajomych, to party się zrobi niezła imprezka. Fajna opcja też do lasu, że możesz na przykład używać go jako powerbanka. Jeżeli twój telefon się rozładował i bardziej potrzebujesz w tym momencie kontaktu ze światem <laughs> niż głośnika, to ten głośnik może ci pomóc.
O! No i to jest faktycznie opcja super. Moi drodzy, dajcie znać, jak podobały Wam się dzisiejsze gadżety Moro. Jeżeli chcecie więcej takich tematycznych odcinków, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeżeli wytrzymaliście do końca, napiszcie Legolas. Łapkę w górę zostawcie i zasubskrybujcie kanał.
Tak, a my wam salutujemy, trzymajcie się cali. Na razie, hej!